Jak nazywał się władca, który zjednoczył państwo Franków we wczesnym średniowieczu i otrzymał koronę cesarza rzymskiego? Karol Wielki, Karol i Wielki. Jak nazywano żyzną glebę, powstającą dzięki regularnym wylewom Nilu, określaną mianem czarnej ziemi? Kemet. Jaka była główna przyczyna upadku murów Babilonu? Najazd Persów. Jak nazywał się król, który założył starożytne Imperium Perskie? Cyrus II. Do jakiego kraju Hebrajczycy wyemigrowali, aby uniknąć klęski głodu? Egipt. Jak nazywała się uroczystość organizowana przez cesarza na cześć zwycięstwa armii rzymskiej po wojnie? Triumf. Z czego słynie grobowiec Tutanchamona? Z odkrycia wielu bezcennych zabytków. Jak nazywał się car, który w XV i XVIII wieku zmodernizował Rosję na wzór zachodni i uczynił z niej potęgę? Piotr Wielki. Jaki charakter miały twarze postaci buddyjskich w sztuce Gandhary? Były silnie ZHELLN i ZOWANE, o zachodnich i realistycznym modelunku. Jak nazywał się cesarz, którego panowanie zapoczątkowało okres pięciu dobrych cesarzy, złoty wiek Cesarstwa Rzymskiego? Nerwa. Jaka instytucja polityczna reprezentowała w Republice Rzymskiej interesy arystokracji, patrycjuszy? Senat. Jaki był decydujący powód zwycięstwa Sparty w wojnie peloponeskiej? Finansowe wsparcie Persji. Który filozof uznawał nieskończoność, apeiron, za zasadę świata? Anaksymander. Dlaczego uczeni renesansu zaczęli podążać drogą odmienną od tradycyjnego nauczania religijnego?
Ponieważ zaczęli przedkładać obserwacje i eksperyment nad autorytet. Jak nazywała się brytyjska koncepcja połączenia Afryki Północnej i Południowej linią kolejową w epoce kolonializmu? Polityka, z północy na południe, Cape to Cairo. Jak nazywało się Zgromadzenie Obywateli Aten, na którym dyskutowano o polityce państwa? Zgromadzenie Obywatelskie. Jak nazywa się wydarzenie na Bałkanach na początku XX wieku, które stało się bezpośrednią przyczyną wybuchu I wojny światowej? Zamach w Sarajewie. Jakiego pisma używali arystokracja i rodzina królewska w Imperium Perskim? Pisma klinowego. Jak nazywała się polityka, w ramach której obywatele Rzymu otrzymywali darmowy chleb i rozrywkę? Chleba i igrzysk. Jak nazywała się świątynia w Delfach poświęcona Bogu Słońca i proroctw? Świątynia Apollina. Jak nazywała się słynna świątynia, którą Nabuchodonozor II zniszczył podczas najazdu na królestwo Judy? Świątynia Jerozolimska. Jak nazywa się system rywalizacji i napięcia między blokiem zachodnim a wschodnim po II wojnie światowej, zdominowany przez USA i ZSRR? Zimna wojna. Jak nazywał się typ okrętu, który był reprezentatywną jednostką bojową floty Kartaginy? Quinquerima, czyli pięciorzędowiec. Co według przekazu Rzymianie rozsypali na ziemiach dawnej Kartaginy, aby uniemożliwić tam uprawę roli? Sól. Jak nazywał się kodeks moralny, którego mieli przestrzegać rycerze w średniowiecznej Europie Zachodniej? Kodeks rycerski. Która cywilizacja założyła Kartaginę? Cywilizacja fenicka. Jaki ważny czynnik geograficzny pozwolił cywilizacji mykeńskiej utrzymać się na greckim lądzie stałym? Górskie fortyfikacje. Jak nazywa się bitwa, w której Sparta poniosła klęskę z rąk Teb i zaczęła upadać?
Bitwa pod Leuktrami. Jak nazywał się słynny król Anglii, który brał udział w wyprawach krzyżowych? Ryszard I. Jak nazywa się bitwa, w której wojska rzymskie ostatecznie pokonały Hannibala? Bitwa pod Zamą. Jakie budowle wznosili w początkach Cesarstwa Rzymskiego cesarze, aby upamiętnić swoje sukcesy wojskowe? Łuki triumfalne. W którym roku naszej ery Cesarstwo Zachodniorzymskie upadło po obaleniu cesarza przez wodza germańskich najemników? Jer 476. Jak brzmiało główne hasło reform Meiji w Japonii, podkreślające budowę silnego, bogatego państwa? Bogate państwo, silna armia. Kto podczas rewolucji francuskiej stał na czele rządów terroru? Maksymilien Robespierre. Jak nazywano chłopa pracującego na ziemi pana feudalnego? Pańszczyźniany poddany, niewolny chłop. Jak brzmiało pierwotne imię Augusta, pierwszego cesarza rzymskiego? Oktawian. Jakie wydarzenie osłabiło w Anglii rządy absolutne monarchy? Chwalebna rewolucja, rok 1688. Jak nazywa się wojna, która w okresie zimnej wojny miała charakter wojny zastępczej między Stanami Zjednoczonymi a ZSRR? Wojna koreańska. Czym zdobiono ściany pałaców wznoszonych przez Asyrię? Reliefami i malowidłami ściennymi. Jak nazywała się śmiertelna epidemia, która w XIV wieku drastycznie zmniejszyła populację Europy? Dżuma śmiertelna. Dziękujemy za oglądanie do końca. Chętnie przeczytamy Twoje komentarze i spostrzeżenia historyczne. Twoje wsparcie pozwala nam na więcej quizów.